Siema, siema, z tej strony Solarny X. W, dzisiejsz, w, dziś, w dzisiejszym odcinku e, zrecenzuję wam PESA piętnaście. No, czyli po prostu mówiąc rozszerzenie Pro Evolution Soccer dwa tysiące piętnaście. No, nie było teraz zbytnio odcinków, ponieważ no, nie miałem motywacji. Na razie te czternaście subów stoi w miejscu. No ale jest odcinek. A więc dobra. To recenzujemy. Oczywiście PESA wydał, wydała firma Konami, to jest japońska firma. No i po prostu PES to jest y, też symulator piłki nożnej, to jest po prostu gra piłkarska. No, konkuruje ona z FIFA, ale jak większość chyba uważa, no nie jestem pewny czy większość, ale raczej tak, że FIFA jest lepsza. No, też można tak powiedzieć, ale no, kto tam woli. Ja tam oczywiście nie mam, że tak powiem, ulubionej gry. Dla mnie tam PES i FIFA to też takie dwie równe gry. No ale oczywiście PES ma licencję. Tu proszę bardzo, na Ligę Mistrzów, na A F C Champions League, nie wiem co to jest, i na Ligę Europejską i Copa Saduma y, Sad America. Americana, coś takiego, nie wiem co to jest. No i pierwsze moje wrażenia z PES-em to były naprawdę dobre, chociaż przyzwyczaiłem się do FIFA piętnaście. Oczywiście najgorsze było to, że jak już wszystko jakby sobie zaktualizowałem, to potem jakby nie mogłem po prostu przywrócić ustawień kontrolera. Po prostu jakby sterować, bo tu sterowanie jest pomieszane. Ja już w FIFA piętnaście, do FIFA piętnaście się przyzwyczaiłem, no trzeba się tu przyzwyczaić, ale jak już się ktoś przyzwyczai lub zmieni ustawienia takie jak są w FIFA, no to wtedy raczej yy, gra będzie przyjemna i ogółem to fajna. Oczywiście mm, PES piętnaście to jest najnowsza gra odsłony Pro Evolution Soccer. Oczywiście mm, te starsze Fify, znaczy co ja gadam, PESy, PES dwa tysiące czternaście to była no przez większość y, y, porażka, przez większość osób była mówiona, że to jest jakaś porażka, że to jest słaba gra. Ja w to grałem w, w PESA czternaście, ale na PlayStation dwa, to było już dobre parę lat temu, chyba no dwa lata temu, kiedy, znaczy co ja gadam, około tak rok temu, kiedy właśnie był, że tak powiem, ta premiera była czternastki, to wtedy kupiłem na, na PlayStation dwa, no i było to bardzo fajne, a większość uważa, że to niby słabe, sędziowanie było złe i to wszystko, ale właśnie co do sędziowania. W PESie najgorsze co jest, to sędziowanie. Sędziowanie jest po prostu, nie mówiąc brzydko, jest po prostu złe. Czasem po prostu ewidentne faule są nieodgwizdywane, a czyste wejścia są na czerwone kartki. Po prostu, no wiecie, no dawane czerwone kartki za czyste zagrania. No i różnie to bywa.
Oczywiście twarze w pesie są no troszkę gorsze od tych, od tych twarzy z Fify. Jak to widzimy, to jest Evra. Proszę sobie zobaczyć, jego twarz zaraz będzie, może? Raczej tak. Widzicie, te twarze są dobre, nie są złe, stroje też, ale w Fifie to lepiej wygląda. I yy, co do Fify, to FIFA ma więcej re- yy, tych licencji. Ma po prostu więcej na kluby, na ligi, na stroje i to wszystko. A w pesie czasem tego nie ma. Nie ma też ligi yy, niemieckiej, yy, angielskiej, polskiej. No chyba tu Legia Warszawa tylko jest z polskich, że tak powiem, drużyn. No i to jest mało licencji. FIFA ma więcej tego. Tylko że P E S ma chyba, mi się tak zdaje, więcej tych um, um, reprezentacji. Ale nie jestem pewien, żeby bez hejtu, bo nie wiem nawet. No i ogółem to wrażenia były spoko. Oczywiście te stare pesy, te bardzo stare, te z P E S sześć, te wiecie, piątki i czwórki, pesy te, no to to były bardzo dobre. Wtedy uważano, że właśnie ym, FIFA to dno, a P E S jest lepszy. Jak y, wyszły te P E S dwa tysiące sześć, pięć i cztery, to te były najlepsze, to były najlepsze czasy dla P E S-a, dla firmy Konami. No ale potem FIFA wróciła na swoje tory i no po prostu, yy, że tak powiem, yy, wybiła konkurencję i była do teraz, yy, ten, do teraz podobno jest najlepszą grą, ale dla mnie P E S i FIFA to no tak nie, nie jestem ani te, ani za tym, ani za tym, to są dwie takie dla mnie równe gry. No i co do gameplayu. Gameplay jest spoko. Ogółem yy, yy, jest tutaj yy, tak mniej ten gameplay, tak wolniejszy jest i to jest dla mnie lepsze, bo w FIFA jest to nieco, że tak powiem, za szybkie. Wiem, że to sobie można zmienić, ale gameplayu tak zazwyczaj to się nie zmienia, bo wiecie, jak się da szybki, to będzie za szybko fest i to będzie zaśmiga, śmigać jak nie wiem co, a wolny to takie, że tak powiem, lamy. Tak lamusowo się będzie grało, bo wiecie, to ledwo, ledwo się będzie grało. No ale ogółem to w pesie jest taki nieco szybszy ten gameplay, znaczy wolniejszy gameplay i to jest spoko. To jest właśnie, to mi się podoba w pesie, a w FIFA jest trochę za szybki w piętnastce. No ale to jest tylko gameplay. Oczywiście podania, ta fizyka podań jest też lepsza moim zdaniem w pesie. Lepiej to wygląda, a w FIFA jest to tak nieco kuleje, ale jest. No i co do Ligi Mistrzów, co do tych różnych, że tak powiem, licencji na tę Ligę Europy i tak dalej. No to, to jest fajne, jakby to było w FIFA, to FIFA to by po prostu wybiła PESA, jakby to było w Fifie, bo FIFA to szczerze to by lepiej tą Ligę Mistrzów moim zdaniem zrobiła. Były tam jakieś yy, Te, jak to się nazywa, tabelę strzelców czy coś takiego. Tutaj są tylko pokazane grupy i mecze. O, a tutaj mamy intro. Proszę sobie obejrzeć. Wiem, że to miał być gameplay, ale... Znaczy będę coś też mówił przy czasie tego intra. Jak widzimy, to jest, no P E S mi się bardzo podoba, nieźle. Tylko jak teraz zauważycie, ta siatka tak się... Znaczy może to nie zauważycie, ale mi tak się nie podoba, jak się strzeli gola, a jak ta siatka tak się dziwnie wygina, naprawdę. Wygina się tak dziwnie, tak nierealistycznie. I ci kibice, no są dobrze zrobieni, ale większość uważa, że w FIFA jest to lepiej, że to tak wygląda jak na dwa D. No wygląda to jak na dwa D, bo to jest chyba dwa D. No ale, że po prostu to aż tak nienaturalnie ci kibice wyglądają. Ale moim zdaniem to spoko wygląda. Tylko ja teraz mówiłem tak, tak jak inni postrzegałem tych kibiców. Oczywiście szkoda, że nie ma polskiej ligi. Szkoda, że nie ma polskiej wersji językowej, ani komentarzu polskiego. To mnie dobija troszkę, bo mamy stadion w Warszawie. Yy, ogółem, wiecie, pokazywałem na początku filmu PESA i to wszystko. Znaczy, nie wiem, czy pokazywałem. No, ale wiecie, no, yy, że zawsze jak się włącza PESA, to jest taki yy, start, pisze i to wszystko i tam jest yy, Stadion Narodowy w Warszawie. I szkoda, że nie ma polskiej wersji, pol, polskiej wersji językowej, bo to by było fajne. No ale dobra. No oczywiście P E S wygląda spoko. Oceniam go tak na dziewięć na dziesięć, bo jest bardzo, bardzo fajny. No gdyby nie ta licencja, to by może było dziesięć, ale licencje mi nie przeszkadzają, bo większość klubów jest, tylko zmieniona nazwa i stroje. No i jeszcze yy, chciałem powiedzieć o zderzeniach piłkarzy. Jak piłkarze się zderzają, no to to trochę tak nienaturalnie wygląda. Jak na przykład są te wślizgi. Znaczy wślizgi są spoko, ale starcie piłkarzy jest trochę niedopracowane. W FIFA to wygląda lepiej. No ale wiecie, o, yy, wiecie po prostu P E S ma swoje błędy, tak, jak, tak samo jak i FIFA, są różne bugi, prawda? Oczywiście są też takie różne paki, że można, nie wiem jak to się nazywa, bo zapomniałem, że można sobie taki pak jakby sobie zainstalować i się ma te ligi i wszystko ma się oryginalne. Polską ligę. O, wiem jak to się nazywa, to się nazywa patche. No, dopiero teraz mi się przypomniało. No, a więc są różne patche na takie typu ligi i oryginalne kluby, herby, stroje. No i to wszystko, co się chciałem wymówić o PESie. Yy, życzę wam po prostu dużo, teraz takie życzenia wam składam. Życzę wam po prostu dużo szczęścia, kasy i dobrego humoru w nowym roku, w dwa tysiące piętnastym. No i po prostu, no kończę już, może będą jeszcze inne recenzje. Teraz tak bardzo krótko, no tak nie bardzo, ale krótko zrecenzjowałem PESA, P E S dwa tysiące piętnaście Pro Evolution Soccer. A więc będą może, może jeszcze inne recenzje, a teraz po prostu kończę. Do zobaczenia, cześć, yo!